Co?
Siema.
Y.
Cześć, co tam?
Byku, odwalisz dla mnie jakąś sztuczkę?
Byku?
Byczku, dawaj.
What? Ja jestem Y i właśnie nagrywam odcinek na mój kanał. Zagramy w kalambury, ale takie magiczne kalambury. Ja coś narysuję i ty będziesz miała trzy sekundy, żeby odgadnąć, co to jest.
No. Okej.
Dobra, to daj mi, daj mi parę sekund. Otworzę sobie notes i wezmę pisak. I ja narysuję tutaj coś. Nie jestem w tym zbyt dobry, więc daj mi chwilę. Patrz uważnie. Trzy, cztery. Co to jest?
Nie wiem. Jakaś dziewczyna?
Tu są cyfry. Podpowiem ci, tu są cyfry.
Co to jest? Ja nie wiem.
Dobrze mówisz, stuwa.
Nie wiem.
No dobra, podpowiem, bo ja brzydko rysuję. To jest banknot. Ale jak się skoncentrujesz, pstrykniesz, to stówę.
Co?
Tak się robi hajs.
Co? Ja też chcę.
To trzeba z Hogwarts skończyć. Spinacz biurowy. Kojarzycie takie coś? Że wiecie.
No tak.
Oczywiście, że wiecie. Każdy tysiąc razy w życiu trzymał spinacz biurowy w ręku. Idea jest taka, że jest takie złudzenie, które można zrobić ze spinaczem, że jak się skoncentrujesz i
Wow.
się wygina, wygnę sto osiemdziesiąt stopni, czyli całkiem na płasko.
Nie.
Słuchajcie, prosta rzecz. Dwie recepturki, no nie? Patrzcie uważnie.
No.
Przełożę recepturkę tutaj, że są zablokowane, co nie?
Mhm.
No i nie mogą przejść tutaj, nie może przejść tutaj i też nie może przejść przez środek, ale jeżeli się skoncentruję...
What?
Widzieliście, jaka fajna reakcja? A to jest jedna z magii, której uczę na moim kursie magii. Na końcu odcinka dam wam darmową lekcję z tego kursu, więc oglądajcie uważnie. Słyszałyście o tym, że trzeba recyklingować plastik, zgniatać butelki?
Tak.
Mam taki sposób na zgniatanie. Wyleję wodę do szklanki, później ją wypiję.
Wyleję wodę do szklanki, później
I teraz patrz. Patrz uważnie na butelkę.
Patrz uważnie na butelkę.
No. Będę ją zgniatał siłą umysłu.
Jeszcze trochę. Zobacz, jaka płaska.
Przełeb jesteś.
Masz jakąś ulubioną kartę w talii?
Karty wsta- Ja nie wiem. Ja Król Czerwo. O!
Król Czerwo. Szukam. O, jest. Jak masz na imię, to ja napiszę.
Nawojka.
Nawojka?
Tak.
No to to są dwie Patrycje.
O, to idealnie. Patrycję. Napisałem Patrycję. Dziewczyny, patrzcie uważnie na waszą kartę. Skoncentrujcie się na niej.
To masz jakieś sprężenie.
Właśnie każdy się zastanawia, wszyscy myślą, że coś jest przyczepione do karty, no ale gdyby coś było przyczepione do karty, to przecież nie mógłbym jej po prostu zdjąć z powietrza, pokazać wam z drugiej strony i nałożyć jeszcze raz, ale dokładnie w tym samym miejscu w powietrzu.
Nie czemu.
Patrzcie uważnie. Mo- możemy też wziąć jedną kartę stali po prostu. I jak pomacham nią, jak tą jedną kartą pomacham w ten sposób, to ta karta zacznie wracać na swoje miejsce. I oczywiście, dziewczyny, karta jest dla was. I to jest twoja karta, proszę uprzejmie, na pamiąteczkę. Znaczy, no nie mam jak jej dać, no ale to jest wasza karta, także
Ej, to było
nie słyszę was. A mnie słychać? Dzień dobry, tutaj Y. Mam butelkę. To jest świeża, nie, nie, nie otwierana jeszcze butelka.
No.
Widać, że nie otwierana, nie? I potrzebuję monetę. Którą chcecie? Dwa złote czy złotówkę? Nie ma znaczenia.
Złotówka niech będzie.
I powiedz mi, jakie masz inicjały, to napiszę je, żeby to było wiadomo, że to twoja złotówka jest.
No uznajmy K S.
K S to z jednej strony napiszę K, a z drugiej strony napiszę S.
No. No.
Chłopie, ta zeta wyląduje w środku w butelce.
Chcesz, żeby do... Nie, to nie był plan, ale jeżeli chcesz, mogę spróbować włożyć do butelki. Uwaga, zobaczymy, czy to się uda.
Nie wiem, czy widać.
No widać, widać.
Widać tą eskę, co? I powiem ci, że nawet jakbyśmy chcieli yy, ją wyciągnąć, to chyba nie przejdzie przez ten, więc otworzę. Zobaczcie, że ona... No, no nie będzie łatwo ją wyjąć. Mam jedną kartę.
No.
Znasz się na kartach, czy nie?
Mhm.
Czyli myślisz o jednej karcie i ja mam w ręku jedną kartę.
Tak, no.
Prawda? Nie ma możliwości, żebym ja wiedział, jaką ty kartę masz w głowie, prawda?
Mhm. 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 Tak.
Powiedz na głos kartę, ja odwrócę i miejmy nadzieję, że to będzie ta karta. Uwaga, trzy, cztery.
Siódemka, czarna tref.
Myślałem, że dama. Bo dużo dziewczyn wybiera damę. Ale wiesz co, poczekaj, spróbuję to naprawić, okej? Przypał, spróbuję to naprawić.
Spoko.
Przypał to, jak przypał, to, to podpalę, wiesz? Mam nadzieję, że wam się podobało. Darmowa lekcja, o której mówiłem, jest w opisie. A jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy nagrywam właśnie w ten sposób, to śledźcie mojego Instagrama, jest tutaj. No i jak zwykle pozostańcie magiczni.